Hej, moi drodzy, tak się prezentuje efekt końcowy. Oczywiście był to makijaż bardzo szybki, tak troszeczkę byle jak zrobiony, ale nie mam innych możliwości. Niestety dzieci mi nie dadzą. Pojechały nad morze na chwilę, mieli być jakieś dwie godziny, godzinę przynajmniej, a byli w sumie może z pół godziny. Teraz pojechali do polskiego sklepu. No i ja się tak śpieszyłam, jak tylko mogłam, bo wyczułam sprawę, że nie będą zbyt długo. E, więc e, wybaczcie moje jakieś tam niedociągnięcia, tylko chciałam Wam mniej więcej pokazać moją ideę, e, jak bym sobie, siebie widziała. Jest to taki w sumie uniwersalny makijaż dla każdego, tylko można sobie zmieniać kolory pomadek, tak? Ja dzisiaj wybrałam taki kolor, ale może być też delikatniejszy, jakiś taki w kolorze nude, bo już y, oczy są dosyć mocno pomalowane. No, w sumie jest to makijaż nawet dla kobiety po czterdziestce czy pięćdziesiątce, a nawet sześćdziesiątce. <laughs> Tylko trzeba wiedzieć, jakie chwyty stosować. Zrobiłam sobie też y, taką delikatną tylko linię eyelinerem wzdłuż rzęs, cieniutką tutaj zaraz przy rzęsach i troszkę grubszą w tym zewnętrznym kąciku i nie jest to kolor czarny, tylko wybrałam dzisiaj taki purpurowy kolor, taki ciemny fiolet i jest to taki metaliczny eyeliner i to jest z Maybelline, gdzie ja go mam? Z Maybelline Master Link, tak się nazywa ten eyeliner. Także mam nadzieję, że Wam się podoba makijaż i zaraz zejdę na dół, pokażę się w sztucznym świetle, jak to wygląda. I tak makijaż prezentuje się w sztucznym świetle. Jest trochę połysku, ale też nie za dużo. Dzisiaj postawiłam na bardzo taki delikatny brokat, taki pyłek, a nie taki typowy brokat ciężki. Ja nie lubię takiego efektu zbyt dużo brokatu, szczególnie jak mamy na przykład swój określony już wiek elegancki. Zawsze tak mówię na pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat na przykład, czy czterdzieści, bo to już kobieta jest dojrzała, wie czego chce od życia, pewna siebie i tak dalej. No więc yy, Pamiętajcie, że jak macie dużo zmarszczek na powiekach, niezbyt efektownie wyglądają takie typowo brokatowe, ciężkie makijaże. No, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Tutaj na policzkach też wykorzystałam ten pyłek jako rozświetlacz, ale też nie wzięłam za dużo tego błysku, bo co, ja nie jestem jakąś bombką na choinkę, żeby się aż tak świecić, chociaż mamy Sylwester, możemy zaszaleć, ale ja lubię takie bardziej stonowane. Oczka są dosyć mocne, podniesione w tej części zewnętrznej, zewnętrzny kącik, bo ja mam opadającą powiekę i ja lubię powiększone oko. Jeszcze możecie sobie zastosować na tą linię wodną w środku tutaj, możecie sobie zastosować, żeby powiększyć to oko jeszcze bardziej, to możecie jakąś cielistą kredkę albo białą kredkę, żeby jeszcze bardziej powiększyć. Ja lubię cielistą kredkę, dlatego że na przykład białka, no moje oczy, te białka, one nie są idealnie białe, więc nie mogę raczej zastosować białej kredki, bo by się bardzo odcinało. A jak cielistą taką sobie zastosuję, to nie widać aż, wiecie, takiej różnicy. Bo często osoby mają na przykład gdzieś tam zaczerwienione oczy, podrażnione. No ja mam swój naturalny kolor taki mleczny tych białek, więc cielisty kolor będzie lepiej pasował. Także kochani, moi drodzy, chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na nowy, nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Córeczka teraz płacze, będę musiała ją za chwilę wziąć. I co bym chciała Wam powiedzieć, kochani? Życzę Wam spokojnego roku, bez nerwów, bez stresów. Czekajcie, zaraz Wam dokończę te życzenia. No kochani, przychodzę do Was z tymi życzeniami, z malutką na ręku. Mówię Wam, jakie ona tutaj ceregiele odpiernicza. Tak mi śpiewa, taka aktywna dzisiaj jest, chyba już czuję ten klimat sylwestrowy. Więc, kochani, przychodzę do Was z życzeniami. Życzę Wam, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi był dla Was obfity, pełen miłości, wsparcia, zrozumienia, takiej solidarności. Życzę, żebyście nie mieli żadnych stresów, żebyście mieli wszystko poukładane tak, jak chcecie, żeby ten rok przyniósł Wam dużo pomysłów na, na życie. Jeżeli chcecie jakiś sukces odnieść, to oczywiście Wam też życzę jak najwięcej sukcesów, tego, czego sobie wymarzycie tak naprawdę. Jest to wszystko do spełnienia. Nasze marzenia są w zasięgu naszych rąk, tylko ym, nie sięgamy po nie często.
E, wiecie, sięgaj tam, gdzie wzrok nie sięga, jak to mówią. I ten, kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, taka jest prawda. E, masę, masę ludzi w moim życiu mówiło mi, że nie uda mi się z wieloma rzeczami, że tu nie wyjeżdżaj za granicę, nie uda ci się, nie znasz na tyle języka i jakieś tam jeszcze inne, inne rzeczy, które tak naprawdę demotywują człowieka, pchają w dół. Nigdy w ten sposób nie myślcie, zawsze kierujcie się własnym sercem, własną intuicją, bo wy tak naprawdę wiecie, czego chcecie. Wy tak naprawdę dążcie do tego, a nie żeby ktoś wam życie układał, tak jak się jemu to podoba, że uważa, że jest najlepsze. Wy, wy wiecie najlepiej, co jest dla was dobre. Myślę, że wasza dusza wam to podpowie, więc naprawdę życzę wam dużo obfitości, dużo, dużo miłości. Pomimo tych czasów bardzo niepewnych, bardzo takich ym, niepozytywnych, zawsze ym, musicie widzieć jaką, jakieś światełko y, nadziei na lepsze jutro. Przede wszystkim chodzi o to, żeby się nie załamywać, yy, nie stresować, ze spokojem podchodzić do wszystkiego. Ja wiem, że czasami człowiekiem targają przeróżne emocje, żebyście się otaczali dobrymi, fajnymi ludźmi, a stronili od takich toksycznych osób, toksycznych relacji, które mogą was wpędzać w jakieś, mm, kochani, mm, czy kompleksy, czy, czy jakąś niepewność, czy w jakieś złe samopoczucie. Lepiej po prostu obracać się takimi, takimi, e, okładać się takimi ludźmi, o, można tak powiedzieć. Obracać się wśród takich ludzi. To jest bardzo ważne, z kim przystajesz, bo takim się stajesz, tak mówią i ja wierzę w te nasze różne przysłowia, nie tylko nasze, z całego świata różne przysłowia. One mają dużo mądrości, powiem Wam. No i co jeszcze chciałam Wam życzyć? Takiego zdrowego myślenia, żebyście się jednak otworzyli na niektóre takie rzeczy, które by się wydawały niemożliwe, yy, czy nawet jak tak nieraz mówią te teorie spiskowe, żeby jednak podejść troszeczkę z rezerwą do niektórych rzeczy, ale też nie ignorować niektórych rzeczy. Naprawdę życzę Wam takiego trzeźwego umysłu, żebyście nie dali się nikomu oszukać, zmanipulować, tylko włączcie swoje myślenie w wielu kwestiach, bo teraz jest to okres takiego kłamstwa, manipulacji. Mam nadzieję, że to wszystko w końcu ym, się zakończy mm, powodzeniem, że prawda wyjdzie na jaw, na pewno wyjdzie, bo prawda zawsze wyjdzie na jaw, prędzej czy później. Oliwa zawsze sprawiedliwa. <laughs> Co, Niuniusia? Także tak, kochani, życzę Wam pięknego życia, kreujcie sobie to życie tak, jak Wam pasuje. I Niunia też Wam życzy, tak? Niestety nie napiję się z Wami <laughs> kieliszeczka szampana. E, powiem Wam, że przez te święta nie piłam alkoholu i teraz też nie. E, może jak malutka będzie większa, to, to po prostu się napiję jakąś lampeczkę szampana czy winka. A teraz na razie <laughs> nie, na razie soczki jakieś zielone. Mówię, że jeszcze dziecko jest za malutkie, wiecie, chociaż jak tam łyczka się napije, to się nic nie stanie, ale wiecie co, tak sobie postanowiłam, że w tym roku nie będę piła w ogóle alkoholu. Yy, także kochani, jeszcze raz wszystkiego naj, naj, naj. Yy, jeżeli... I chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że oglądacie moje filmy, że komentujecie. Mam bardzo dużo fajnych komentarzy, ale kochani, jedno co mnie zaskoczyło, to nie wiem czemu, znikają mi komentarze. Zauważyłam to właśnie kilka dni temu i patrzyłam na te stare filmy i na te nowsze filmy i na te najnowsze. I powiem Wam, że na przykład dostaję bardzo dużo komentarzy i na przykład stare filmy, jakieś tam, nie wiem, dziewięćdziesiąt komentarzy mam czy sto, a patrzę na te komentarze, tylko dwa są pokazane komentarze, co kto pisze. I teraz ostatnio przyłapałam YouTube'a, co to było takiego? Ten ostatni filmik, co dawałam o przepowiedniach, o proroctwach, dostałam świetny, naprawdę świetny komentarz od mężczyzny. To najprawdopodobniej mężczyzna, nie wiem, nie pamiętam już nazwy. Żałuję, że nie zostawiłam screena. Taki długi komentarz napisał, bardzo ważny, istotny odnośnie tych nowych naszych czasów i tych proroctw biblijnych. Bardzo ciekawe rzeczy tam napisał. Nie mam nawet jak się z nim skontaktować, bo mm, on mi, on nie subskrybował, nie subskrybował mojego mm, kanału, nie ma tego komentarza, nie wiem, kto to jest tak naprawdę. To wszystko poznikało. Jeżeli macie taką sytuację, że Wam znikają komentarze, yy, słuchajcie, może znikają jakieś, jeżeli są bardzo zagrażające, yy, czy jakieś bardzo niemiłe komentarze, to mogą znikać, ale dobre komentarze, ciekawe komentarze, no chyba że ten komentarz był jakiś, w jakiś sposób niewygodny, bo mówił prawdę, no to, to rozumiem, ale naprawdę masę komentarzy mi znika, chociaż jest widoczne, że jest na przykład, nie wiem, dwadzieścia komentarzy, dziewięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, a na przykład mam dwa, trzy komentarze tylko. A, a piszę na YouTubie, że Ten komentarz został nierozpoznany. Not have responded dla YouTube'a. Tak pisało. Także może wiecie, o co tutaj chodzi. Ja po prostu już nie łapię, o co tutaj chodzi w tym YouTubie. Wiem, że jest manipulacja ze subskryb- subskrypcjami, z komentarzami, że podobno lajki gdzieś odchodzą, coś tam jeszcze. No nie wiem, ale naprawdę jest to niefajne, bo ja dostaję dużo komentarzy, ale one się nie wyświetlają w ogóle. Nie wyświetlają. I tak jakbym nie miała w ogóle komentarzy nieraz, rozumiecie? No coś jest tutaj grubo nie tak. Dobra, kochani, ale nie będę się żaliła. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na kolejne lata. Bardzo się cieszę. Myślę, że w nowym roku będzie jeszcze fajniej. Ja mam naprawdę bardzo dużo pomysłów na filmiki. Chciałabym, żeby więcej osób zainteresować, nie tylko tematami modowymi, ale chciałabym, żeby na tym kanale było bardzo dużo tematów dla każdego. I wiem, że lubicie takie filmiki przeróżne, ale no, no teraz jest taki okres, że malutka jest za malutka i potrzebuje uwagi i reszta dzieci, więc robię co mogę. Czasem jest to takie chaotyczne, ale kochani, yy, będzie dobrze. Będzie dobrze, wierzę, że będzie dobrze. Yy, no i co? Życzę Wam naprawdę dużo sukcesów, żeby, żebyście yy, osiągnęli to, co sobie wymarzyliście. Także trzymajcie się, kochani, i wypijcie za mnie kieliszeczek czy wódeczki, czy szampana, alkoholu, za moje zdrowie i mojej rodziny, za to, żeby mi się ten kanał YouTube'owski powiększał coraz bardziej. No i w ogóle przede wszystkim za zdrowie. Trzymajcie się, pa pa!